Siema, dzień trzydziesty piąty, oczywiście codziennego otwierania jednej skrzynki w C S. Jeśli chcesz wygrać kodzik na G cztery Skins, napisz komentarz z nickiem na Twitchu, oczywiście zostaw suba i lajka, no i co? Jeśli da uspika, będzie fajnie, emeczkę, o rękawicach nie wspomnę, ale zobaczmy, czy nam odda. trzy, cztery. Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wbij na stronę G cztery Skins z kodem Szymonekk masz plus pięć procent do każdego depozytu oraz darmową skrzynkę na start. Na stronie masz wiele metod płatności: Blik, PaySafeCard, PayPal. Co dwadzieścia cztery godziny możesz odebrać swój bonus na stronie. Na stronie masz wiele trybów, na przykład kontrakt, kontrol lub bitwy. Co miesiąc masz nowy event na stronie. Za każde otwarcie skrzynki dostajesz walutę eventową. Dzięki walucie eventowej możesz wygenerować swojego skina. Co miesiąc bierz udział w rankingu i wygrywaj swojego skina. Strona jest dla osób pełnoletnich, nie zapomnij użyć kodu Szymonekk. Poszedł. Uwaga. Daj, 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 daj. Uwaga, uwaga, czy będzie dobry dzień, czy będzie dobry dzień? No niestety. Straka, ale wam powiem, to jest naprawdę ładne. Taki flowcik. Dziękuję za obejrzenie. Pozdro.